Dzień dobry, dziewiąta dziewięć i witamy w Salespresso. Dzisiaj dla Państwa wystąpi
Dariusz Milczarek.
i Grzegorz Radłowski, czyli partnerzy przy tym pięknym stole, którzy będą dzisiaj rozmawiać, uwaga, prawdopodobnie o inteligencji, ale to niech dokończy kolega Darek.
No pięknie, żeś to rozpoczął. Właściwie to jest dobry pomysł, żeby moi goście rozpoczynali od czasu do czasu te nasze spotkania poranne.
Tak jest.
I właśnie, yy, może nie to, że wyjąłeś mi to był pan z ust, no bośmy o tym rozmawiali przed spotkaniem, że porozmawiamy sobie o inteligencji, ale niekoniecznie o Ravenie, I Q i tak dalej, tylko porozmawiamy sobie o takim pojęciu, które przecież od lat robi karierę, e, czyli o inteligencji emocjonalnej.
Tak jest. Tak.
Myśląc w kategoriach, yy, nie wiem, tego, że w zasadzie no, znaczna większość czasu handlowca to jest praca z ludźmi, wokół ludzi, przy ludziach, o ludziach, dla ludzi, no to ta inteligencja emocjonalna powinna być jakoś kluczowa tutaj, prawda?
Tak jest. Tak. Tak. Tak jest. Mhm.
No ty masz, wiem, że jakieś i badania, i przemyślenia na ten temat. Powiedz, jak ty to, jak ty to w ogóle znajdujesz, tą całą inteligencję emocjonalną?
Jasne. No jak sobie patrzymy na sprzedawcę, to on jest otoczony nawet dzisiaj w pracy zdalnej ciągle ludźmi. I ciągle zobaczmy, że inicjowanie kontaktu do klienta to jest obszar bardzo dotyczący inteligencji emocjonalnej, uwaga, i społecznej.
Tak, no właśnie.
Czyli ja muszę też umieć różnicować to, w jaki sposób ja na przykład inicjuję kontakt do tego klienta. Czyli trochę będę rozmawiał z panem Darkiem inaczej, trochę będę rozmawiał z panią Anią inaczej, z panem Pawłem i tak dalej.
Tak.
I teraz, żebyśmy się dobrze temu przyjrzeli, to musimy sobie wziąć szkiełko badacza na warsztat i sobie dać odpowiedź na pytanie, czy, inteligen- czy wysoki poziom inteligencji emocjonalnej, nieróżnicowany na przykład, będzie mi pomagał w robocie, czy mi raczej przeszkadzał. Ja to nazywam, że to jest poziom tego tak zwanego najarania na sprzedaż, kiedy mam za duże parcie na sprzedaż, tak?
Mhm.
Chcę koniecznie, będę chodził po tych klientach i będę świetny i będę tylko zarąbisty i każdy dzień będzie sukcesem i tak dalej. Czyli jak to się mówi, bądź, bądź zwycięzcą, tak? Słynny, słynny filmik na YouTubie. No jednak z inteligencją społeczną i emocjonalną jest troszeczkę większe wyzwanie, bo jak my byśmy na tym przystali, to prawdopodobnie byśmy się bardzo, uwaga, wypalili jak papieros, czyli prawdopodobnie byśmy wylądowali na parkingu i, i w śmietniku. Dlatego ta inteligencja społeczna i emocjonalna, ona nam pozwala, jest nośnikiem energii do tego, że ja mam siłę do inicjowania tych kontaktów, tak?
Mhm.
Wiemy, że w sprzedaży transakcyjnej musimy ich zainicjować bardzo dużo, tak?
Mhm.
W sprzedaży, już w sprzedaży doradczej i konsultacyjnej, czy w przedsiębiorczej proporcjonalnie mniej kontaktów, ale jakość tych klientów, czyli ja muszę emocjonalnie inaczej trochę sobie z tym radzić. I w sprzedaży transakcyjnej najczęściej jak jestem sprzedawcą transakcyjnym, pracuję w retailu, to muszę mieć dużo siły emocjonalnej, żeby ciągle tych, z tych spotkań jak najwięcej w trakcie dnia mieć. Pamiętamy, że statystyka w tym przypadku rządzi, do tego jakość. W sprzedaży doradczej już jest konsultacyjnej, ta proporcja jest odwrócona, czyli mamy dużo więcej tego obszaru takiego właśnie inicjuje kontakty, ale już na tych spotkaniach one powinny być dużo bardziej precyzyjne, powinny bardziej, ja to nazywam taka no, robota rolnicza, uprawianie te, w cudzysłów tego klienta, rozmowa z nim i tak dalej, więc ja muszę sobie trochę inaczej radzić z tym.
Mhm.
No i w przypadku sprzedaży przedsiębiorczej, jak są komitety takie właśnie podejmujące decyzje, no to ja już mam wielu interesariuszy i muszę wobec nich różnicować sposób, w jaki ja się do, do, z nimi zaangażuję.
No tak, ale to jakbyś, ale jakbyś to w takim razie y, definiował w tej sprzedaży tą inteligencję emocjonalną?
Tak.
To znaczy, to jest zdolność do czego?
Mhm. To jest zdolność do y, tak naprawdę zarządzania swoimi emocjami wobec innych ludzi. Tak? I to jest, to jest taka najprostsza definicja.
Mhm. No tak, ale to jest takie, to można powiedzieć tak, że z jednej strony to jest powściąganie niektórych emocji, prawda? Bo przecież w sprzedaży mnóstwo mamy takiego irytacji, złości, negatywnych, lęków też, prawda?
Mhm. Tak, tak, tak. Negatywnych też oczywiście. Tak, absolutnie. Tak, lęków, tak, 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 tak.
Różnych rzeczy. Czy takie trochę powściąganie tych negatywnych, to na pewno.
Tak, tak.
Czy coś jeszcze takiego w praktyce by ci się kojarzyło z tą inteligencją emocjonalną sprzedażową?
Mhm. To jest też to, że ja umiem różnicować i to, o czym wspomniałem, różnicować wobec różnych ludzi to, jak ja zarządzę tymi relacjami. Są ludzie, którzy wymagają więcej w sytuacji dociśnięcia przy podejmowaniu decyzji, a są tacy, którzy absolutnie reagują to jak, można powiedzieć, byk na czerwoną płachtę, tak? I trzeba to zacząć wyczuwać, tak? Jeśli funkcjonuje w zróżnicowanej sprzedaży. Zobaczmy, że dzisiaj jak mamy omnichannelowe rozwiązania, czyli różna kanałowość sprzedaży, no to ta sprzedaż musi być różna.
Tak.
I teraz każdy z moich sprzedawców i każdy sprzedawca, ja jak jestem sprzedawcą transakcyjnym, trochę inaczej, konsultacja inaczej i przedsiębiorczy inaczej.
No tak, ale to jest też na przykład, wiesz, bo to dla mnie to też jest takie wyczuwanie mm, trochę oczekiwań moich, moich rozmówców, czyli trochę takie wyczuwanie ich ograniczeń, ich niepokojów na przykład.
Tak. Tak jest. Tak. Mhm.
Czyli patrzę i myślę tak, a do Grześka to ja sobie mogę pozwolić, dam mu jakiś taki cięty feedback, on lubi wyzwania i nie obrazi się, ale na przykład może ktoś inny, to już kurde, muszę być delikatniejszy, uważniejszy.
Tak. Tak. Tak jest, dokładnie.
To jest takie czytanie, nie?
Mhm.
Trochę twoich takich emocjonalnych nastawień klienta. Taka, wiesz, czysta psychologia, bym powiedział.
Tak, absolutnie. To jest, ja powiem, że, że, że to jest konieczność bycia u sprzedawcy takim psychologiem, który różnicuje podejście, tak? Jak trochę jak terapeuta, bez mała nawet, jakbyśmy głębiej poszli.
No tak, ale to jest taka, tak, ale to jest, a z drugiej strony to jest taka wrodzona chyba kompetencja, tak? Jak to różne tam zresztą są podejścia do tej inteligencji emocjonalnej, ale zakładam, że Wiesz, jeżeli ja jestem empatyczny, ale w też takim rozumieniu, że ro-, ro-, czu-, czuję te, te twoje emocje w pewnym sensie, czy umiem jakby je odczuć i ja trochę tak automatycznie potrafię się jakby je wykorzystać, to jest raz, bo oczywiście z drugiej strony ja mam też jakąś wiedzę o procesach grupowych, o rolach grupowych, o dynamice grupy, o typologiach klienta, o osobowościach i tak dalej i mogę na jej podstawie podejmować pewne decyzje, przy czym tutaj już chyba jest mniej wtedy inteligencji emocjonalnej rozumianej jako pewnej, jako pewnej kompetencji, a bardziej pewnie wiedzy, czy takiego mojego osobistego doświadczenia, czy narzędzi nawet, w jaki sposób sobie z tym radzić.
Mhm. Mhm, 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 mhm. Tak. Tak. Mhm, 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 mhm. Tak. Tak. Tak, tak. No oczywiście. Absolutnie tak, tak. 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 Mhm, mhm.
A na ile masz wrażenie, że ta inteligencja emocjonalna tak szeroko rozumiana, y, no właśnie jest takim trochę be or not to be efektywnym w sprzedaży, tak?
Tak. Mhm.
I czy przede wszystkim druga rzecz, czy można ją jakoś szlifować według ciebie?
Mhm, mhm. Absolutnie tak. Pamiętajmy, że po to się robi między innymi szkolenia na przykład, na których zrobimy sobie różne symulacje, za którymi nie zawsze przepadamy, bo wiemy o tym doskonale, bo wiem, wiemy z rynku o, o tym, ale one pozwalają nam trochę eksperymentować już z bardzo określonymi zachowaniami, które są tak zwanym probierzem, probierzem tej, tych emocji, o których mówimy, nie?
Mhm. Tak.
Czy w którą stronę z klientem ta rozmowa pójdzie, w którą stronę ja ją będę nawigował, jak duży jest ten ból, czy on jest kontrastowy, taki, że od razu się rzuca w zasadzie w pierwszych minutach rozmowy, czy on jest raczej taki, wiesz, musimy go poodkrywać i tam, to, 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 prawda, to jest taki cały rytuał tego, że my tam poodkrywamy to.
Tak.
Więc bardziej chodzi o to, żeby w tej inteligencji i społecznej, i emocjonalnej w sprzedaży dawać sobie prawo do ćwiczenia tego. I to jest konieczne. To ładnie nazywa się ten z angielskiego, ten social and behavioral learning. Czy ja umiem nauczyć się nowych zachowań i trochę z nimi poeksperymentować? Bo, bo w inteligencji społecznej i emocjonalnej tak się jej mogę nauczyć. Jak ja na przykład wypieram ten feedback, tak, albo nie, nie biorę do siebie później, jak sobie pracujemy na przykład, czy z kolegą, koleżanką w robocie, mówię, wiesz co, jadę do tego klienta, chciałem z tobą przegadać to, jak, jak ja tam będę mu to tłumaczył, to trzeba zacząć to po prostu mu to tłumaczyć, tak, i, i rozmawiać z tą koleżanką, kolegą dokładnie tak, jakbym rozmawiał z nim.
Tak.
Więc to jest bardzo ważna rzecz. To nie jest takie popularne znowu, mam na myśli, że, że każdy łatwo w to wchodzi jak w gąbka, nie? Ale ja nazywam to, że po pierwszym, drugim, trzecim razie już przechodzi w ogóle ten, ten wątek w cudzysłów takiej kamery albo oceny samego siebie, nie?
Okej.
Tylko ja się potrafię rzeczywiście tego nauczyć, ale to trzeba robić, bo to ładnie, jak mówią Amerykanie, let's spread your mind, nie? Rozciągaj swoją głowę, ćwicz ten mięsień. Jak nie będziesz chodził na siłownię, no nie będzie poprawy twojej sylwetki po prostu albo na basen, nie? No to to z definicji. I to jest to samo.
No tak, podoba mi się, podoba mi się to rozciąganie. Znaczy w ogóle taki trening, wiesz, ym, wszelakich umiejętności, trochę wystawianie się czasami na taką, nie wiem, własną ym, niekomfortowość tej sytuacji, czy to, to, to prawda, że trochę takie, trochę takie sprawdzenie, czy, czy ja mogę, czy ja nie mogę, czy już umiem, czy nie umiem, ale, ale za tym wszystkim jednak cały czas mam z tyłu głowy w tej naszej rozmowie taką konieczność rozwijania się.
Absolutnie. Tak. Tak.
Nie rozwijasz się, to się zwijasz, prawda?
Absolutnie to jest klucz. Abs- absolutnie.
Ale, ale wiesz, i, i, i to jest takie trochę przerażające, bo ja czasami sobie myślę w takich kategoriach, że nie każdy musi być entuzjastą uczenia się, nie każdy musi być, wiesz, wybitnym uczniem też w rozumieniu takim, że szybko wdrażam nowe rzeczy, ale mimo wszystko, jeżeli nic nie będę robił w tej sprawie, to wydaje mi się, że w sprzedaży jednak prędzej czy później albo się totalnie wypalę i przestanę być efektywny, albo przestanę być efektywny, bo się nie będę potrafił odnaleźć w nowej sytuacji.
Absolutnie. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak. Mhm, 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 mhm. Absolutnie. Ja myślę, że, że to jest, Darek, jeszcze to, że w, masz koronę, jesteś mistrzem, tak? Masz czapeczkę, jesteś uczniem. I umiejętność w różnych kontekstach w pracy w sprzedaży, po spotkaniach, zmiany tych obu nakryć głowy jest totalnie kluczowa. Jeśli ja tego nie umiem robić, nawet jeśli jestem wybitnym sprzedawcą i posłuchać tego, co ludzie mają do powiedzenia na ten temat, albo mieć wgląd w siebie, no to zaczynam wchodzić na bardzo, można powiedzieć, takie, wiesz, no to jest absolutny agrest, nie? Albo totalne maliny, jak się mówi czasem, nie? I to jest kluczowe, a w kształtowaniu inteligencji emocjonalnej i społecznej, no to jest, to jest po prostu totalne, to jest, to jest on the edge, na, na krawędzi, nie?
Okay. Czyli buta i skromność w pewnym sensie.
Ach, proszę pana, to jest sensacyjne, to jest, oczywiście.
To są, ale jak pięknie. Sensacyjnie. Słuchajcie, Grzegorz, bardzo Ci dziękuję za e, wizytę w moim studiu. Wam bardzo dziękujemy za, mamy nadzieję, uważność i do zobaczenia już jutro.
Najlepszego i sukcesów w sprzedaży.